Oj, tego. Tego. Tu są kozy, nie? Zapytałem się kozy, czy jest zwierząta. Ty wierzysz w Boga? Ty, no w Jezusa Chrystusa czy wierzysz? Nie wiem, a krowy się zapytam. Mm. Wierzysz w Boga? Ty, ona nie ma byka, nie? I jak krowa nie ma byka, to wariuje, nie? Kozy się zapytam. Siemaneczko, tu jest kuska elegancka. Tu są inne kuski eleganckie. Ty wiesz, no i czy ty wierzysz w Boga? No patrz, normalnie, patrz jaką ma ładną kuskę, brudkę. Elegancką, cicho tam, nie drzyj mordy, nagrywam film, tak? Przymknąć się, film nagrywam. Oj, co powiem jeszcze. Oj, koza normalna, śmierdzi jej z ryja serem. Normalnie koza elegancka, patrz jaką ma brudkę. Daj tą brudkę poczochrać. E, fajną masz brodę. No. Siemaneczko, to są kozy normalne, z tych kóz się robi ser śmierdzący. Jak moje filmy na YouTubie, no ale to wiecie, z YouTubem to jest taki problem, że ja mam takie parcie popieprzone na szkło. Staram się być skromny i pokorny, bo jestem tylko człowiekiem, prawda? I groteską istnienia ludzkiego. Siemaneczko, powiedzcie mi kozy, czy wy się modlicie, czy tam odmawiacie różaniec, czy coś, czy tak nie za bardzo. Ja. A tu jest druga koza, normalna. Powiedz widzom, siemaneczko, zobacz, patrz, zobacz, ja się nauczyłem mówić twoim językiem. Mówię mu, a ty nie umiesz powiedzieć siemaneczko. No to co to tobie świadczy, że ty się nie chcesz w ogóle nauczyć języku? To jest patologia. Zero zaangażowania w interakcję społeczną między mną a tobą. Teraz rozumiem, co chciał zrobić Bóg, stając się człowiekiem. To tak jak ja z krową, żeby się porozumieć, nie? Siemaneczko, normalna koza. Nie, normalna. Tutaj jest nasrane. No, powiedz dzień dobry na przykład. Da. No, także dziękuję za dzisiaj, no i... No, także dobrej nocy, bo ktoś światło zgasił normalnie.